Hej!
Witajcie kochani na kanale ParaKulinarni. Mamy grudzień w kalendarzu. Najlepszy moment, aby zacząć pokazywać Wam przepisy na dania y, świąteczne. Dzisiaj zrobimy dla Was ciasto.
I to będzie sernik, ale nie taki standardowy sernik, bo będzie to y, przepyszny, kremowy sernik z orzechami pekan. Uwierzcie mi, że tym y, ciastem na pewno zaskoczycie swoich bliskich. Nie jest to taki sztampowy przepis jak y, sernik z kropelką, który zresztą musi być zawsze na święta, bo jest przepyszny. Y, jest u nas na kanale, czy sernik y, wiedeński, no ale ten to jest po prostu petarda, także zapraszamy Was do oglądania. Do przygotowania tego przepisu będziemy potrzebować naprawdę sporej ilości składników, ale niech Was to nie przeraża, bo wszystkie są e, łatwo dostępne. Najpierw przygotujemy spód, do którego będziemy potrzebować dwa opakowania ciastek e, owsianych. One fajnie się kruszą i są świetną bazą e, pod właśnie ciasto. Mm, dwa opakowania po sto osiemdziesiąt gramów, czyli łącznie trzysta sześćdziesiąt gramów. Dwa ciastka zjadłam, więc trzysta pięćdziesiąt gramów ciastek. Do spodu dodamy również orzechy pekan, mamy tutaj ich osiemdziesiąt gramów. Dwie łyżki masła orzechowego. Opcjonalnie ja stwierdziłam, że to będzie fajnie ze sobą współgrać. Ja mam masło akurat niesolone, ale z kawałkami orzechów. Obojętne tak naprawdę jakie dacie. E, tutaj mamy dwie łyżki cukru pudru, osiemdziesiąt gramów masła, jedną czwartą łyżeczki cynamonu oraz jedną czwartą łyżeczki soli, chyba że macie e, już solone masło orzechowe, to wtedy możecie to pominąć. Zaczniemy od roztopienia masła, wkładamy go do, wkładamy je do rondelka. W tym czasie też odpalamy sobie piekarnik na sto osiemdziesiąt stopni. Ciastka musimy skruszyć, możemy użyć młotka, my mamy akurat Thermomix, w którym sobie rozdrobnimy te ciastka na jak najdrobniej. Także wrzucamy wszystkie ciacha i wsypujemy tutaj również orzechy. Tak jak już wspomniałam, możecie to zrobić za pomocą młotka, po prostu porozbijać. Młotka, tłuczka tak naprawdę, nie młotka. Co?
Jakiegoś innego malaksera czy coś takiego robota.
A, albo tak, dokładnie, możecie użyć też malaksera. To już inwencja wasza. My idziemy na łatwiznę, Thermomix, na dyszkę i jazda. Ciastka są świetnie rozdrobnione, dodaję teraz cukier puder, cynamon, sól. No i wszystko razem wymieszam. Dalej do ciastek dodajemy rozpuszczone masło i masło orzechowe. Wszystko dokładnie mieszamy do połączenia składników. Do tego przepisu użyjemy tortownicy o standardowych wymiarach dwadzieścia cztery centymetry średnicy. Ciasto będziemy piec w kąpieli wodnej, dlatego od razu już sobie przygotujemy folię aluminiową, którą musimy dokładnie, najlepiej sobie zrobimy to tak na krzyż. Owijamy sobie boki Owijamy sobie boki folią tortownicy, tak żeby woda nam się nie dostała do środka. Ja tą czynność powtórzę dwukrotnie dla, dla zabezpieczenia dokładnego. Teraz szpatułką wyciągamy powstałą masę z ciastek i musimy teraz sobie dokładnie wyłożyć masę na spód oraz na boki naszej tortownicy. Kiedy spód już jest równiutko wyłożony, widzicie, i na boki, i na spód tej blachy, to wkładamy go do piekarnika na dziesięć minut, żeby się trochę nam zarumienił. Boki troszeczkę mogą Wam odejść, to wtedy po prostu je dociśnijcie jeszcze szpatułką już po wyciągnięciu. No i zostawiamy spód do całkowitego wystygnięcia.
W piekarniku teraz temperaturę zmniejszamy do stu sześćdziesięciu stopni.
Do przygotowania masy potrzebujemy dwieście pięćdziesiąt gramów sera ricotty, dwieście pięćdziesiąt gramów sera mascarpone oraz dwieście pięćdziesiąt gramów serka Philadelphia, a także sto pięćdziesiąt mililitrów śmietanki e, słodkiej trzydziestki, pięć łyżek cukru pudru, cztery łyżki brązowego cukru, dwie łyżki mąki, trzy całe jajka, dwa żółtka oraz dwie łyżeczki ekstraktu z wanilii. Wrzucamy wszystkie sery po kolei. Tutaj mamy mascarpone, serki Philadelphia, ricotta, jak ładnie wpadła. I dodajemy tutaj te sto pięćdziesiąt mililitrów śmietanki. Wszystko razem miksujemy ze sobą. Do masy dodajemy również cukier puder, cukier brązowy oraz dwie łyżeczki ekstraktu z wanilii. I wszystko razem ubijamy do gładkiej masy. Kiedy masa już jest jednolita, dodajemy teraz jajka. Trzy.
Nasze jedno miało podwójne żółtko.
Tak, trafiło nam się szczęśliwe. I dwa żółtka. Mieszamy. I na koniec sypujemy stopniowo mąkę. Naszą tortownicę ze spodem wkładamy do większej brytwany, tak żeby, tak żebyśmy mogli wlać do niej e, zaraz gorącej wody. Ale najpierw przelewamy masę na spód. Jak widzicie, ona jest dosyć rzadka, ale to nie szkodzi, bo się zetnie pod wpływem jajek.
W sumie pod wpływem temperatury, ale dzięki jajkom. <laughs> Możemy sobie trochę jakby stuknąć tą brytwanką, a nie raczej nie brytwanką, tylko tortownicą, żeby bąbelki, pęcherzyki powietrza nam wyszły na górę. Teraz sobie trochę wyrównamy, popękamy je, bo nie chcemy, żeby one tutaj nam na górze pływały. Po to nam była ta folia, ponieważ do brytwany teraz wlewamy wrzątku, tak mniej więcej na dwa centymetry, a nie chcemy, żeby się ta woda dostała nam do e, ciasta. W takiej kąpieli wodnej będziemy piec nasze ciasto, dzięki czemu nie powinno nam popękać. Wkładamy ciasto do piekarnika nagrzanego na sto sześćdziesiąt stopni na jakieś siedemdziesiąt minut.
Po siedemdziesięciu minutach wyłączamy piekarnik i zostawiamy jeszcze na trzydzieści minut.
No i przychodzimy do Was kolejnego dnia. Ciasto wyjęłam już jakiś czas temu z lodówki, żeby nabrało ono temperatury pokojowej. Wycięłam też nożem wokół rantów, tak żeby wyjąć ciasto z formy. No i teraz przechodzimy do robienia polewy naszej. Została nam do zrobienia polewa, którą przygotowujemy już przed samym podaniem e, ciasta. A ciasto wcześniej musimy schłodzić jeszcze w lodówce przez osiem godzin. E, I tak, tutaj mamy dwieście gramów orzechów pekan, sto gramów masła, jedna trzecia szklanki e, śmietanki trzydziestki, sześć łyżek cukru, e, tutaj mamy pół łyżeczki soli oraz pół łyżeczki cynamonu. Będzie to taki solony karmel. I jedna łyżeczka ekstraktu z wanilii. W rondelku rozpuszczamy masło. Masło nam się już ładnie rozpuszcza, dodaję tutaj od razu sól. I do rozpuszczonego masła wsypuję brązowy cukier. Teraz cały czas mieszamy, tak żeby cukier nam się rozpuścił, ale nie za bardzo spalił. Mieszamy do całkowitego rozpuszczenia cukru przez około dwie minuty. Chcemy, żeby nam, widzicie tutaj, powstawały takie bąbelki, żeby to się gotowało, bulgotało. Po dwóch minutach dodajemy śmietankę. Cały czas energicznie mieszamy. Jak widzicie, masa już zrobiła się troszeczkę teraz rzadsza. Dodajemy cynamon. Mieszamy, mieszamy cały czas. Czekamy, aż nam troszeczkę jeszcze zgęstnieje, ale już nie za bardzo. Ok, masa, jak widzicie, już nabrała nam pięknego, e, rumianego koloru, więc dodajemy tutaj orzechy, jak wolicie, albo w całości, albo w kawałkach. Moim zdaniem w całości. Wy-, wyłączamy już w ogóle gaz. Moim zdaniem w całości będą wyglądały fajniej.
I co? I odstawiamy na dziesięć minut.
I odstawiamy, ma tak, dokładnie, i odstawiamy naszą polewę na dziesięć minut, żeby troszeczkę przestygła, zanim ją polejemy. No i została ostatnia czynność, czyli wykładanie orzechów i polewy na wierzch ciasta. O Jezu, zobaczcie, jak to wygląda, powiem Wam, że mi już ślinka cieknie. Mm. I tak, kochani, prezentuje się nasze ciasto. No ja już się nie mogę doczekać tego testu smaku.
Ukrójmy kawałek. Tak ciasto wygląda w przekroju. Przejdźmy teraz do testu smaku.
Mm. My nie chłodziliśmy tego ciasta teraz pod, pod, przed podaniem, e, tylko polaliśmy i odczekaliśmy dosłownie chwilę. Mm.
Mm.
Mm. Dobre, co?
Fajne przełamanie tej soli jest w ogóle w tym cieście.
Mhm. Mm.
Ja uwielbiam orzechy pekan w ogóle. Dla mnie to jeden z najlepszych orzechów, jakie są w ogóle.
A jeszcze z tym karmelem słonym to już jest w ogóle petarda. No powiem Wam, że to ciasto jest mega, mega hitem, także musicie sobie je zrobić koniecznie. E...
Jest dość wymagające, dużo składników, dość drogich, jednak no, kiedy jak nie w święta właśnie sobie pozwolić na takie pyszne ciasto.
Także kochani, dawajcie znać koniecznie, jak zrobicie to ciasto, jak Wam smakowało. Chociaż jestem pewna odpowiedzi. <laughs> I co? I chcielibyśmy Was zaprosić do kolejnych odcinków. Do zobaczenia.
Trzymajcie się, pa!
Pa!
Najlepszy moment, żeby zacząć pokazywać Wam przepisy na fajne przepisy. Jeszcze raz.
Orzechy. O, o. I będziemy wykładać nią spód. Dwie łyżki ee, wokół, e, wokół brytwany nożem, tak żeby wyjąć, e, wyjąć, wyjąć, wyjąć.
Mąki. Ciasto z formy.
Bo one są takie delikatne, łagodne, a jeszcze, ale mają tą wyrazistą taką... Jeszcze raz. Jeszcze raz.
Co?
Powiedz.